Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Piotr Sornat, witam na kanale Sportowa TV i zapraszam na pierwszy felieton wideo w moim wykonaniu. Dziś co nieco o meczu Polska-Czechy, ostatnim spotkaniu w eliminacjach do Euro 2024 rozgrywanego w Niemczech, przynajmniej planowo. Było to ostatnie spotkanie w wykonaniu reprezentacji Polski właśnie w kwalifikacjach na starym kontynencie. W pierwszej kolejności jednak cofnijmy się nieco wcześniej, kilka dni wstecz i do powołań Michała Probierza. Na wstępie trzeba wypunktować brak Arkadiusza Milika i to taki <laughs> przypadek od naprawdę ładnych kilku lat, aczkolwiek mogę się zgodzić z selekcjonerem reprezentacji Polski. Jak najbardziej uważam tę decyzję za słuszną, gdyż swego czasu pisałem felieton po meczu z Mołdawią, tym październikowym, również zremisowanym 1-1, tak jak wczorajsze, no bo nagrywam to w sobotę, spotkanie z Czechami. I trzeba też zaznaczyć, zresztą myślę, że wielu dziennikarzy to podkreślało, chociażby Damian Smyk, że Arkadiusz Milik, wychowanek Rozwoju Katowice, no jest swoistego rodzaju, ja nie chcę tutaj też nadużyć pewnych określeń, ale po prostu intuicja mi to podpowiada, zakałą polskiej kadry. No tak trzeba sobie to powiedzieć, Arek rocznie dla biało-czerwonych od 2015 roku statystycznie średnio zdobywał bramkę, jedną bramkę rocznie. To jest na napastnika, jak na snajpera, no żenujący, żenujący wynik. I trzeba też sobie powiedzieć, że raz na rok to i wiadomo kura co zrobi. Natomiast zostaliśmy z trójką napastników, z Lewandowskim, Świderskim i Puksą. I jeszcze przejdę do omawiania przynajmniej po niektórych z tych zawodników, no bo o Buksie mogę powiedzieć, że wszedł z ławki na początku drugiej połowy i rzeczywiście widać było poprawę nieco w grze Polaków, aczkolwiek myślę, że zastępując Lewandowskiego, a nie Świderskiego, nasza kadra zyskałaby nieco więcej. No i przy powołaniach zabrakło Matiego, Kesza, Benedyczaka oraz Dziczka. Michał Probierz dowołał Mateusza Łęgowskiego, Karola Struskiego oraz Tymoteusza Puchacza. No ale Struski który nie obcował zbytnio z seniorską kadrą w przeszłości, tych minut się nie doczekał. Nie doczekał się także Bartłomiej Wdowik, który jest fenomenem naszej rodzimej ligi Ekstraklasy i zdobywa najwięcej bramek ze wszystkich lewych obrońców w Europie. Także to jest też dla mnie czysta abstrakcja, że chociażby minuty dostał Bochniewicz, a nie Bartłomiej Wdowik. No ale Paweł Bochniewicz również występ w spotkaniu z Czechami mizerny, żółta kartka zarobiona. Oczywiście mógł też zrobić nieco więcej przy golu dla Czechów autorstwa Tomasza Součka, no ale tam lekki pinball, odbitka w polu karnym, no możemy gdzieś to z tyłu głowy zostawić, no ale samego rezultatu i tych, pożal się Boże, eliminacji nie możemy zostawić gdzieś z tyłu głowy, to będzie na nas ciążyć tak samo jak klęska z Mołdawią w Kiszyniowie 2-3 mimo prowadzenia 2-0. No myślę, że te eliminacje bezapelacyjnie jedna z najgorszych od 2010 roku i eliminacji do Mistrzostw Świata w RPA. No dobrze, ale powiedzmy sobie też co nieco o samych Czechach. No i Jarosław Šilhavý, selekcjoner reprezentacji Czech, również zaskoczył, wystawił w ataku Chytila i Kuchtę. Na ławce rozpoczęli te spotkanie Czwanczara oraz Hložek, którzy weszli po przerwie. Nie było także podstawowego bramkarza reprezentacji Czech, Jiřího Pavlenki. Stanął między słupkami, przypominający niektórym Petra Czecha Stanek, w tym charakterystycznym okryciu głowy, w tym kasku. No ale Tomasz Souček, no, klasa sama w sobie, zawodnik West Hamu United, triumfator ubiegłorocznej edycji Ligi Konferencji. To jest naprawdę wielka postać w zespole czeskim. No i też sam Transfermarkt wycenia kapitana reprezentacji Czech, naszych południowych sąsiadów, na 35 milionów euro. Jest to najbardziej wartościowy zawodnik czeski i to mówi o nim bardzo wiele. No ale żeby nie było tak kolorowo, to Souček również musiał tę bramkę sobie wywalczyć i przez całe spotkanie grał naprawdę dobrze, chociaż wracał do domu, do swojego kraju z blizną, z szyciami po wejściu, a mianowicie kopnięciu Jana Bednarka. No i tak naprawdę nasi obrońcy, mówię tutaj o Bochniewiczu i Bednarku, Nieco jednak pod kreską. No z tej trójki Kiwior, Bochniewicz, Bednarek to jednak stoper Arsenalu zaprezentował się najlepiej. Na wahadłach w tym spotkaniu wystąpili Zalewski i Frankowski. No i szczególnie Zalewski wsławił się tym rajdem lewą stroną, kiedy dośrodkował w pole karne. Holesz nieco nieszczęśliwie nabił bramkarza. No i do bezpańskiej piłki dopadł Jakub Piotrowski, ale też to nie było wykończenie z zimną krwią, bo obite plecy Holesza. No mało brakowało, żeby Piotrowski zaliczył pudło roku. Miał mnóstwo miejsca, mógł się namyślić. No ale uderzył właśnie tak jak uderzył. Nieco szczęśliwie, troszeczkę farta też trzeba w futbolu rzecz jasna mieć. No i co? Jeden punkt na zakończenie rozgrywek, na zakończenie kwalifikacji to jest naprawdę nic. Albania, pierwsze miejsce w tabeli grupy E, 14 punktów na koncie tejże reprezentacji. Za nimi Czesi z dorobkiem 12 oczek, ale przypominam, Czesi jeszcze nie mają bezpośredniego awansu. Czeka ich spotkanie w Ołomuńcu z Mołdawią, to już za 2 dni, 20 listopada w poniedziałek. No i Polacy na trzeciej lokacie 11 punktów i wspomniana Mołdawia, postrach biało-czerwonych, który będzie nam spędzał sen z powiek jeszcze przez długi, długi czas, myślę. Mołdawianie podopieczni Sergieja Kleszczenki z 10 punktami, z czego, przypominam, czwórkę <laughs> to aż mi nie przechodzi, <laughs> nie może mi przejść przez gardło. 4 punkty ugrali na nas. Niesamowite. I mają szansę na bezpośredni awans na Euro. Mołdawia, a my nie. I trzeba też tutaj zaznaczyć, że to, co zadziało się w Kiszyniowie, oczywiście przeszło ludzkie pojęcie, natomiast prowadząc 2-0 z Mołdawią, daliśmy się zdominować i przegraliśmy 2-3. A warto zaznaczyć, że cała kadra Mołdawii jest warta niemal tyle, co Sebastian Szymański. Obok Świderskiego oczywiście jeden z bardziej wyróżniających się zawodników, no błyszczący w tureckim Fenerbahce, sam Puchacz. Przychodząc do hotelu jest to widoczne w nagraniu na kanale Łączy Nas Piłka. Nazwał Sebastiana Szymańskiego księciem Stambułu. Sebastianem Szymańskim interesuje się także Manchester United, więc nie byle jaka marka, choć można <laughs> oczywiście to spekulować i Przez wzgląd na czwarte miejsce w tabeli Ligi Mistrzów, no Czerwone Diabły może nie są aż tak smakowitym kąskiem dla co po niektórych zawodników, ale w tym wypadku dla Sebastiana Szymańskiego no byłaby to okazja, myślę, jedna na milion. No i 8 milionów tak naprawdę jest warta Mołdawia, gdy odejmiemy trzech najwyżej wycenianych piłkarzy, a więc Rabciuka, Ratę i Iona Nicolaescu. No i 8 milionów to jest wartość wspomnianego już wcześniej przeze mnie Arkadiusza Milika i to myślę, że bardzo zawyżona kwota. No i można powiedzieć, że po ogromnym blamażu i największej kompromitacji w dziejach polskiej kadry, no wielu stawiało krzyżyk a druga strona natomiast cicho liczyła, że to jednorazowy wybryk i październik, i listopad będzie dla nas przychylny. No tak się jednak nie stało. No i ja też nie neguję, fajnie jest widzieć motywującego Michała Probierza w szatni, kiedy Fernando Santos okazał się takim człowiekiem, jakim jest, a więc leśnym dziadkiem, których pewnie w PZPN-ie jest wielu. No i nie możemy szczęśliwie po tych eliminacjach nucić Zazu, Zizu, Ziza i słuchać disco polo. No raczej będzie to muzyka klasyczna, jakiś Chopin. No i na co możemy liczyć po zakończeniu dla nas tych, pożal się Boże, eliminacji? Mamy zagwarantowany udział w barażach przez Ligę Narodów. Po zakończeniu fazy grupowej eliminacji cztery najlepsze drużyny z dywizji A, B i C Ligi Narodów UEFA, które nie zakwalifikowały się w grupie, otrzymają możliwość dalszego walczenia o uczestnictwo w Euro 2024. Obok nas w nieco złej sytuacji jest Chorwacja, aczkolwiek dziś o godzinie 15 w sobotę 18 listopada Armenia ugrała punkt na Walijczykach, którzy aktualnie zajmują drugie miejsce w grupie D za plecami Turcji. Chorwacja ma przed sobą spotkanie na Łotwie. Jeżeli medaliści ubiegłorocznych Mistrzostw Świata w Katarze wygrają swój mecz z Łotwą, która będzie naszym następnym rywalem w meczu towarzyskim, wskoczą na drugą lokatę w grupie D i ten awans przybliży się do podopiecznych Zlatko Dalicia. Uwaga, mecz ten miał miejsce o godzinie 18. Chorwacja zwyciężyła z Łotwą 2-0, bramki strzelali Majer i Kramarić i tym samym Walia została zepchnięta na trzecie miejsce. Nie przeszkadzam, oglądajcie Państwo dalej. I tak naszym rywalem w ścieżce z dywizji A będzie najpewniej Walia. Do tego może dołączyć Finlandia, Ukraina lub Islandia, a zamknie to wszystko z racji tego, że większość zespołów, to znamienita większość, myślę, że około 80-90% z drużyn grających w dywizji A, no zagwarantowała sobie już bezpośredni awans, to dołączy do nas w tych barażach Estonia. Jest jednak pewien haczyk, bo przepisy mówią o tym, że jeśli wciąż ilość drużyn w tej ścieżce nie wynosi 4, to dołącza się do tego kolejne drużyny według rankingu i jest zastrzeżenie, że do wyższej dywizji nie mogą zostać dołączeni zwycięzcy grup Ligi Narodów z dywizji B lub C. No Estonia wygrała swoją grupę w dywizji D, więc tak naprawdę gdyby ten przepis obowiązywał jeszcze w dywizji D, no to znowu byśmy najpewniej spotkali się z Mołdawią, ależ to by była historia. Swoją wymowę miał też tweet Cezarego Kuleszy, który zamieszczę Państwu teraz na ekranie, iż baraże są ostatnią szansą na awans do Mistrzostw Europy. No i komentarzy, myślę, na swój sposób słusznych, ale z drugiej strony również wulgarnych i ostrych. Nie będę tutaj przytaczał. To można sobie jak najbardziej odwinąć na Twitterze. Ale myślę, że Cezary Kulesza, o którym też czytałem dosyć sporo, gdyż niedawno komentowałem spotkanie Jagiellonii Białystok, no nie jest też prezesem jakimś super na medal. Nie będę też tutaj jakoś się rozwodził pod tym względem, ale myślę, że jednak taki Jerzy Brzęczek czy Czesław Michniewicz, no naszą reprezentację by jednak wprowadzili do tego turnieju. Myślę, że przynajmniej może z jednym zamkniętym okiem, a nie dwoma. No i Jerzy Brzęczek był też takim selekcjonerem, który miał doświadczenie w grze z Włochami. Włosi na ten moment mają drugie miejsce w grupie C, ale mają tyle samo punktów co Ukraina, która może być naszym rywalem. Jeżeli jednak by się okazało, że to Ukraina wywalczy sobie bezpośredni awans na Euro w ostatnim meczu bezpośrednim z Italią, no to Włosi będą naszym rywalem i powiem szczerze, może być niezbyt kolorowo, ale tak samo nasi Południowi sąsiedzi, no Czesi oczywiście południowo-zachodni, Ukraińcy południowo-wschodni, spisywali się bardzo dobrze w tych eliminacjach, ugrali m.in. punkt z Anglikami, którzy sześciokrotnie zwyciężali bez porażki, awansowali na mistrzostwa. Swoje problemy ma też Holandia. Dzisiaj Oranje grają z Irlandią na Johan Cruyff Arenie. To będzie ostatni mecz w roli gospodarza Holendrów. Depczą im po piętach Grecy, ale tak zwana Hellada no ma za rywala Francuzów, więc myślę, że Holendrzy jednak mają łatwiejszy ten terminarz, ten grafik meczów, bo ostatnie spotkanie zagrają z Gibraltarem, który nawet nie strzelił bramki w tych eliminacjach. Bilans 0-21, 6 przegranych, także myślę, że to jest najsłabsza kadra ze wszystkich w Europie. Na ten moment oczywiście. No ale bardzo byłoby wskazane to, żeby jednak i Chorwacja, i Włosi, i Holandia ten bezpośredni awans sobie wywalczyli. Przed nami w tym rankingu zespołów dywizji A jest także Szwajcaria. Szwajcarię, którą dobrze kojarzymy z pamiętnego Euro 2016. No i Szwajcarzy mają w grupie Rumunów i Izrael, ale przewodzą stawce z 16 punktami. Rumuni mają tyle samo. Jednak mimo wszystko Helweci powinni na to Euro się zakwalifikować, a więc najpewniej tylko Polska i Walia z tych zespołów dywizji A w tych barażach będą brać udział. No i mówiłem też, że wrócę do napastników, do Lewandowskiego i Świderskiego, ale też muszę powiedzieć co nieco o Marcinie Bułce. Marcin Bułka, absolutny wygrany tej rundy, rundy jesiennej w Ligue 1 we Francji. To, co on zrobił w meczu z Monaco i jak wybronił dwukrotnie rzuty karne strzelane przez Folarina Baloguna, to naprawdę chapeau bas. No oczywiście Francja, no to też powinienem użyć francuskiego zwrotu. I myślę, że taką pełną parą Marcin Bułka zapracował sobie na występ w reprezentacji Polski. Też solidnie pracuje na niego Kamil Grabara. No myślę, że Karol Struski również mógłby zadebiutować w środku pola.
Bo dał się nam poznać w tym dwumeczu z Rakowem. Sam dla Łączy Nas Piłka w rozmowie z Adamem Delimatem na tym vlogu, o którym już mówiłem, wspomniał, że ten dwumecz dał mu wiele, dał rozpoznawalność, też gra w Lidze Europy, między innymi grał na Benito Villamarin w Sewilli z Betisem. Bułka, oczywiście Nicea w przeszłości Chelsea, też w międzyczasie niższa liga francuska, Cartagena. To świadczy o rozwoju tych zawodników i musimy stawiać na nowe twarze. Ja nie rozumiem zupełnie Michała Probierza mówiącego o jakiejś hierarchii, że jest Drągowski przed Marcinem Bułką. Powinna być prosta zasada. Dobrze grasz w klubie, jesteś w dobrej dyspozycji, wchodzisz do bramki, wchodzisz do środka, od buta i tyle. Nie stawiajmy na utarte schematy, nie stawiajmy twardo na Lewandowskiego. Oczywiście to jest kapitan, jest to chyba najlepszy zawodnik Polski w dziejach, nie umniejszając takim postaciom jak Kazimierz Deyna czy nie wiem, Grzegorz Lato, Zbigniew Boniek. Ale wszystko co dobre kiedyś się kończy i era Lewandowskiego myślę, że powoli zbliża się do końca. Jak na moje, powinni dostać szansę. Bułka, Wdowik w środku, na środku obrony, na stoperach. Już niech będzie ten Bednarek, a może Kiwior z Pedą. No prawa obrona może być Cash, Moder fajnie jakby wrócił do reprezentacji po tej kontuzji. Już widziałem, że w młodzieżówce Brighton ogrywa się. Może wejść Struski, może Piotrowski jeszcze sporo pograć, tym bardziej, że strzelił teraz bramkę i pokazał się z dobrej strony. Wahadła bardzo fajnie, Zalewski, Frankowski. Jeszcze szkoda Piotrka Zielińskiego, że nie mógł zagrać z Czechami z powodu problemów zdrowotnych, chyba tam jakaś choroba się wdała. No i Zieliński mógłby być nawet podwieszony za Świderskim, a może nawet w jednej linii z Karolem, który w przerwie, schodząc do szatni w tunelu, no poczuł się niedobrze. No i tak naprawdę dziennikarze TVP Sport nie wiedzieli, dlaczego w ogóle Karol Świderski opuścił boisko, bo naprawdę grał całkiem nieźle w tej pierwszej połowie, cofał się głęboko, szukał rozegrania i to tak nawet na jeden kontakt.
I jeden z dziennikarzy poinformował, że cała sytuacja była przerażająca, gdyż zemdlał właśnie Świderski w drodze do szatni po pierwszych 45 minutach, ale już w drodze do szpitala był Karol przytomny i opuścił szpital około 1:00 w nocy, po czym wrócił do drużyny. Może być dostępny nawet na mecz z Łotwą, ale nie ryzykowałbym takiego stwierdzenia, że zagra z Łotyszami. Raczej gdybym miał wyrokować, to Probierz, dmuchając na zimne, da Karolowi wolne. Jeżeli chodzi o Lewandowskiego, no to też natknąłem się na pewien film na Twitterze i no proszę zobaczyć kompilację jednego z użytkowników. No to daje cały występ naszego kapitana w meczu z Czechami. Ponadto Robert Lewandowski w całych eliminacjach, w 6 meczach, które rozegrał, oddał 6 celnych strzałów na 22 próby. Zdobył 3 bramki, ale to mu daje jeden celny strzał na mecz. A trzeba dodać, że 2 bramki zdobył z Wyspami Owczymi. Co to mówi o naszym kapitanie? Ten niewykorzystany błąd Holesza przez Lewandowskiego i ten nieumiejętny lob, no to był czysty dramat. Naprawdę brak słów, jak zachował się Robert w tej sytuacji. Ja naprawdę rozumiem frustrację wielu polskich kibiców, bo ja czasami też nie mam cierpliwości anielskiej do Roberta, którego cenię, bardzo cenię i też ubolewałem nad tym, że Lewandowski nie dostał parę lat temu złotej piłki. Ale ostatnio, patrząc jeszcze na te zgrzyty między Robertem a Laminem Yamalem w Barcelonie, brak piątek, troszeczkę egoistyczne zachowania, no to naprawdę są podstawy do tego, by krytykować Roberta, bo myślę, że powinno się piętnować pyszne zachowania, a takie Lewy ostatnio przejawia. I dążąc już powoli do podsumowania, widać małe światełko w tunelu, bo być może uda się jakimś cudem, może się natrafi na łut szczęścia w tej drabince. Oczywiście nie możemy już raczej mówić o odsunięciu któregoś z rywali przez UEFA, tak jak to było przy barażach do Mistrzostw Świata. Tam nam się poszczęściło, gdyż Rosjanie zostali oczywiście wyautowani. Tylko jeden mecz był przed nami do rozegrania ze Szwecją.
No ale teraz będzie według mnie o wiele ciężej. Mamy dwa mecze do rozegrania i naprawdę przed naszymi chłopakami ogromne wyzwania, gdyż no niektórzy mają już swoje lata, są leciwi. Nie będę rzucał nazwiskami, ale dla co po niektórych może to być ostatnia szansa na wielką imprezę, bo później wyłącznie zostają nam Mistrzostwa Świata 2026, a przypominam, że na wszystkich ostatnich Euro od 2008 roku graliśmy. Austria i Szwajcaria, Polska i Ukraina, Francja, Euro 2020 przesunięte na rok 2021, które notabene nam nieco nie wyszło. Fajna oczywiście potyczka z Hiszpanami i 1-1. No ale kompromitacja ze Słowacją może nie aż taka jak z Mołdawią. Później marzenia nam zabrali Szwedzi, na których się odegraliśmy. No ale teraz w ogóle możemy tych Mistrzostw Europy nie mieć. Czas pokaże, jak to będzie. Jak na razie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Piotr Sornat, kłaniam się nisko. Miejmy nadzieję, że te baraże będą dla nas szczęśliwe. Do zobaczenia.